I tak, kochani, przystępuję do dzieła. Robię teraz tak, w pierwszej kolejności przewód do piwnicy. Wezmę tą samą długość przewodu, wyciągnę z tej szpuli i zrobię tak ładnie, jak powinno być. To już będzie piękny przewód z bardzo dobrej jakości, z uziemieniem. Później w drugiej kolejności zrobię te przewody, żeby właśnie było idealnie, a nie taka kicha budżetówka, tak po prostu mówiąc. No nie miałem sobie po prostu wtedy jak poradzić. I zrobiłem w ten sposób. Też dobrze, ale wygląda to mało ciekawie. A teraz będzie profesjonalny, bardzo ładny przewód, taki na tip-top. I tak, kochani, tu zmieniam teraz połączenia na nowe. Gdzie to jest? Tu. Wszystko jeszcze raz będę ładnie układał. Niektóre przewody pójdą do wymiany na nowe. Poprawki, oczywiście przy tej okazji kolejne. W tamtym roku też robiłem, ale przy każdym odsunięciu infrastruktury zawsze trzeba dokładnie wszystko sprawdzić, czy nie trzeba czego zmienić po prostu na nowe. <clears throat> To natomiast tu dużo będzie przewodów do wymiany na przewód nowy. Nowe przewody będą w trakcie produkcji za chwilę. Bardzo fajny przewód do każdego komputera. Będzie po prostu pojedynczy przewód, tylko komputery mają nowe przewody od początku. Mega drogie. W firmie komputerowej u mojego super szefa. Niektóre dostałem, a niektóre kupiłem. Poprosiłem większą ilość, to szef mi niektóre podarował, a niektóre kupiłem. Jeden przewód tak ponad stówę do 200 potrafi kosztować, <clears throat> jeśli chodzi o te zasilające do UPS-u. Natomiast tutaj to jest lewa strona szafy, te przewody, to one po prostu szły tutaj <clears throat> do zasilania lewej strony pokoju. To wieży, komputer tam w rogu, mikroskop i tak dalej. I tutaj Telewizor, <clears throat> komputer do testów. Komputer do testów był zasilany, że to była prawa strona i lewa zasilana. No i przy tej okazji oczywiście wszystkie przewody porozłączałem i będą poprawki oczywiście, różne takie ulepszenia, żeby każde odsunięcie szafy po prostu było takie, no, jako wznowienia ulepszeń, takich no super mega ulepszeń, no. No, powinienem taką tu listwę na przewody zainstalować, ale nie zainstalowałem, bo listwę wykorzystałem do wentylatorów, które są z tej strony. Ona pomogła złapać te wentylatory. <clears throat> I tej listwy na przewody nie mam, tylko są po prostu tak zipami do boków poprzypinane ładnie. Ale na pewno będzie dużo zmian, dużo zmian w przewodach. Część z nich będzie pewnie wymieniona i będę wszystko sprawdzał, tak wszystko na ekstra. No dobra, <clears throat> to biorę się do dzieła, kochani. No to hej.